Malik Montana pojawi się na tegorocznym festiwalu w Sopocie. Jakie to jest uczucie dla ciebie?
Dla mnie jakby no, w jakiś sposób na pewno to się też zapisze w kanonach historii, prawda? Ja już dużo miałem wcześniej występów kilka na deskach e, sopockich, ale no w takim wydaniu myślę, że ludzie jeszcze nie słyszeli mnie do końca, więc ciekawość jest to dla mnie.
No właśnie, czy mówiąc w takim wydaniu chodzi o twój duet z Majką Jeżowską?
Też między innymi, a z drugiej strony mówię, no mój katalog muzyczny jest przeróżny, prawda? Jakby ja tyle czasu już tworzę muzykę, że dużo jest takich numerów, myślę też, których ludzie nie usłyszeli, a warto im je zrefreshować albo też pokazać. A grunt taki, żeby też jakby innej publice zupełnie dać możliwość poznania, kim jest Malik Montana.
No właśnie, a propos tej innej publiki, e, jestem ciekawa, na czyj odbiór czekasz najbardziej, bo nie da się ukryć, że jednak twoją muzykę, twoja muzyka najbardziej popularna jest wśród młodszego pokolenia.
To zależy, co ujmujesz przez młodsze pokolenie, ale myślę, że jakby młode pokolenie, no to jest teraz średnia, nie wiem, ja bym to zaliczył grono wtąd osoby od piętnastego do dwudziestego siódmego roku, no piątego roku życia powiedzmy, tak, no bo...
Myślę, że nawet tego siódmego mogłoby być. Ja mam dwadzieścia pięć i to jest to.
Znaczy ja, ma, ja mam statystyki swoje i tam jest siedemnaście dwadzieścia cztery taka grupa docelowa, co nie? No i to jest moja główna grupa docelowa jako tako, można powiedzieć, jak patrzę sobie po statystykach wszędzie. Aczkolwiek mówię, no ja też mam jakby w swoim repertuarze różne utwory i myślę, że osoby zdecydowanie starsze też dla siebie coś mogą w tym wszystkim znaleźć, wiesz, to jest jakby tak, że no moja muzyka, mówię, e, różnych tematów dotyka, ludzie najczęściej znają mnie z tej muzyki, która po prostu jest, wiesz, najbardziej, e, nie wiem, czy to kontrowersyjna właściwe słowo, ale taka, która też się streamuje, co nie? Ludzie jakby, wiesz, mają wzgląd artystów i najczęściej przez pryzmat największych hitów są oceniani, co nie? To jest poniekąd błogosławieństwo, a z drugiej strony tak nie do końca, no bo człowiek też jakby, wiesz, chciałby się przedstawić ludziom z innego spektrum, co nie?
Właśnie tutaj e, w czasie konferencji było powiedziane, że pojawisz się na scenie i w otoczce było, że najlepiej sprzedające się albumy, więc rzeczywiście ta twoja muzyka dociera do coraz większej liczby osób. Jednak czy nie boisz się e, poniekąd, że ta twoja trochę kontrowersyjna osoba, bo wiele e, osób za taką cię osobę, wiele osób za taką osobę cię uważa, nie boisz się trochę tego, e, tych opinii?
Wiesz co, ja już w show biznesie polskim prawie dziesiąty rok jestem i myślę, że no środowisko rapowe też się tym cechuje w dużej mierze, że hejt, który spada na artystów rapowych, wiesz, jakby pierwszy rok, drugi, trzeci, czwarty, piąty i do dziesiątego idąc, to mogę powiedzieć, że moja kariera też nie jest jakąś drogą, wiesz, że ja wypuściłem jeden hit, singiel i, i z dnia na dzień stałem się osobą rozpoznawalną, tylko no konsekwentnie, krok po kroku i schodek po schodku ta moja kariera się rozwija i myślę, że jakby w swoim segmencie jakby, no Myślę, że każda osoba mnie już zna, tak? I, i chciałbym też przede wszystkim, mówię, e, po dziesięciu latach mogę sobie, myślę, że tak powiem, na swobodne poruszanie się na gruncie, w którym, że tak powiem, już jestem, prawda? I, i jakby ludzie, którzy nie potrafią zrozumieć tego, że artysta e, szuka ciągle to innowacyjnych, nowych rozwiązań i e, chęci współpracy z ludźmi ciekawszymi albo z takimi, którzy jakby są spoza segmentu, jest czymś naturalnym i kwestią rozwojową. Jakby jako artysta naj, najwięcej się uczy w momentach takich, w których się wychodzi spoza swojej strefy komfortu. No i tu jest moja przygoda z Polsatem.
A która taka część artystyczna y, dla ciebie jest, według, według ciebie, dla ciebie jest najlepsza?
Wiesz co, ja swoją ekspresję, że tak powiem, na różnych e, polach e, staram się e, przedstawiać, wiesz, jakby ja jedno robię to, to jest muzyka, drugie to, to też myślę, że modowo jakby w świecie swoim, jakby mówię teraz o swoim segmencie, tak, stricte muzyczno-rapowym, urbanowym, no to jestem z tego też między innymi znany. I tak naprawdę ta ekspresja, mówię, początkowo jest tylko i wyłącznie muzycznie, a z czasem jakby rozwoju i, i wspinania się na kolejne szczeble, jakby mamy możliwość już, wiesz, artystycznie podejść do tematu i, i zobaczyć, co rzeczywiście jest dla nas zajawką, wiesz, jakby ja zaczynając dziesięć lat temu nie miałem nawet możliwości albo właściwie przestrzeni w swojej głowie, żeby się skupić na tym, co ja tak właściwie lubię robić, wiesz, no bo w tamtym momencie moim głównym motorem napędowym było to, żeby móc się utrzymać z muzyki i żyć z tego, prawda? Jakby myślę, że to jest ogromne błogosławieństwo dla każdego artysty i jakby no ja jestem w tej grupie nielicznych osób, którzy mogą z tego żyć i jest to dla mnie na co dzień naprawdę ogromne błogosławieństwo. I, i tak jak mówię, moja ekspresja oprócz muzyki, jakby też mowa, którą ja się posługuję. Nie wiem, czy jest pani zaznajomiona z tym, ale no kilka zwrotów do mowy potocznej, młodzieżowej, jakby to wyszło, to są moje słowotwórstwo. Jak słynne słowo, nie wiem, jagodzianki, na pewno pani słyszała.
Oczywiście, to, to będzie też moje pytanie.
I, i myślę, że jestem jakby, wiesz, oprócz tego, że robię rap, to też jestem na tyle medialną osobą, że wiesz, w przypadku większości artystów rapowych to wygląda to tak, że oni są aktywni w okresie promocji swojej płyty, co nie? Czyli, że wiesz, wychodzi płyta w grudniu, raper raptem w październiku się budzi, robi się aktywny na social mediach, albo jakiś zaczepek zaczyna szukać i swoją twórczość przedstawiać, a ja myślę, że przez te dziesięć lat jakby, wiesz, no jestem cały czas dostępny dla tych ludzi, namacalny. Ci ludzie widzą mnie od początku mojej kariery, co można zresztą po wywiadach starych zobaczyć, wiesz, że jakby to wszystko jest namacalnym dowodem, że ja jako chłopak e, z małżeństwa migrantów e, mieszkający na jednych z patologicznych warszawskich osiedli, wychowując się tam, doszedłem do momentu, w którym mogę rozwijać się sztuką, że tak powiem, wiesz, jakby sztuka naprawdę daje mi ogromną satysfakcję i to teraz już nie mówię o samej muzyce, bo wcześniej jakby zaczynając swoją przygodę w ogóle z show biznesem, no to jakby nie zdawałem sobie sprawy w ogóle, że wiesz, jakby to wszystko sięgnie takich rozmiarów, co nie? A na dzień dzisiejszy zobacz, robiąc muzykę, jaką robię, jestem jakby bardziej, wiesz, w środowisku urbanowym i młodych ludzi, ale przyszedł ten czas, że Polsat też powinien, że tak powiem, wiedzieć, kim jest Malik Montana już w tej chwili. Jakby myślę, że e, no moja twórczość już prawie dziewięć dziesięć lat na rynku jest, więc można powiedzieć, że jakieś tam pokolenie się już wychowało przy mojej muzyce.
Czerpiąc nawet z opinii innych, jest to muzyka dość klubowa, klubowe rytmy. Czy na tym polegała twoja przemiana i zabawa muzyką?
Nie. Nie, myślę, że klubowe rytmy od początku mojej kariery towarzyszyły też jakby w mojej twórczości. To nie jest nic nowego. Myślę, że jestem nawet, bym powiedział, jednym z pionierów, którzy w Polsce jakby zaczęli mieszać rapowy styl z tym takim bardziej, wiesz, tanecznym, wyluzowanym. Ja też byłem jedną z pierwszych postaci, która tak naprawdę nie miała problemu mówić o wielu takich rzeczach jak finanse, bo w rapie, wiesz, dotychczas albo do pewnego momentu były to tematy tabu, co nie? Raperzy niechętnie wypowiadali się o zarobkach i jakby ideologia i przeświadczenie, że muzyka tylko dla pasji i wszystko inne jest złe. No zgadzam się z tą jakby opinią, no ale wiesz, jakby jak muzyka z pasji, no to też czegoś trzeba żyć, prawda? I to, co wcześniej mówiłem, dla mnie to było ogromnym błogosławieństwem, a, a to, że muzyka e, zaciera szersze kręgi, no to jest jakby, wiesz, objaw po prostu albo ewolucji, albo tego, że konsekwentnie coś się robi. Ciężko mi to jest jakby też z mojego punktu widzenia określić, no ale ja osobiście jakby patrząc na siebie z zewnątrz, myślę, że ta moja kariera jest po prostu efektem pracy i, i, i tyle.
Wrócę jeszcze na chwilę do e, tematu Majki Jeżowskiej, bo jakiś czas temu powiedziałeś, że Majka Jeżowska wyjaśniła polski rap. Co to oznacza?
Tak. Znaczy, wiesz co, dla mnie zawsze to, to taka jest kwestia, wiesz, może osobista, ale też wiele osób może się zgodzić czy nie zgodzić. Dla mnie e, polski rap po prostu był zawsze taki, wiesz, mocno drętwy, taki mocno... Em, Zasadzone według mnie zostało ziarno, które jakby wyrosło na takim gruncie i, i ideologie, które były przekazywane od począwszy jakby całej kultury i muzyki, po prostu, no nie chcę tego brzydko nazywać jakkolwiek, ale są nowotworem, tak? Jakby ideologie jakieś, e, nie wiem czy wiesz, ale ideologia punk rockowa, jakby no anarchia wiadomo i tak dalej, ale jakby stylistycznie i w ogóle to nijak się ma do rapu. Wiesz, o co mi chodzi? Początkowo rap w Polsce to była grupa ludzi, którzy jeździli albo na deskorolce, a potem to wkroczyło w środowisko jakichś takich, wiesz, e, patusów, rasistów i tak dalej. I wtedy, no, trochę później wszedł taki ktoś jak Malik Montana. Po prostu wyszedłem, że tak powiem, i dałem ekspresję siebie, co było innowacyjne dla danego momentu. Myślę, że teraz wielu młodych raperów też, wiesz, śledząc mnie, mając wzgląd na moją twórczość i moją karierę przez wiele lat, po prostu e, znalazło cząstkę siebie, którą mogli też ewoluować, wiesz, bo w rapie to jest tak trochę, że no, musisz tego swojego O G mieć zawsze, osobę, na którą patrzysz.
Majka Jeżowska powiedziała, że jesteś dla niej e, jak prezent.
Miło mi bardzo, że jestem czyimś prezentem. Kolejne błogosławieństwo.
Tak.
Co, co ty o tym sądzisz? Czy rzeczywiście współpraca z tą artystką też dla ciebie jest y, pewnego rodzaju możliwością otwarcia się na coś nowego? Bo ona mówiła, że chciała współpracować z raperem i wtedy polecono jej właśnie ciebie.
Absolutnie. Absolutnie.
Poleciła cię jej pani Nina Terentiew.
Miło mi bardzo, pozdrawiam z tego miejsca panią Ninie, e, ale czy jakby ta współpraca, myślę, że no ja już wcześniej w wywiadzie się wypowiadałem na ten temat, spodziewałem się trochę takiego, wiecie, momentu, w którym może być weird, czy, czy dziwnie, albo jakkolwiek zwał, bo to wiecie, mimo wszystko muzyka jest jakby, no jak siedzisz z innym artystą w studio, to jest chemia, tak? I albo ta chemia jest, albo tej chemii nie ma i, i są takie jakby, że tak powiem, motory napędowe, których nie da rady oszukać. I muzycznie mi się wydaje też to pokazuje jakby jej poziom przede wszystkim, bo współpracowałem z różnymi artystami polskimi, ale jakby samo to, że Majka miała cały czas wgląd w proces twórczy i uczestniczyła w nim jakby, wiesz, aktywnie. To nie tak, że ona po prostu przyszła do studia i patrzyła, tylko jakby, wiesz, porozumiewaliśmy się, wymienialiśmy się swoimi spostrzeżeniami, tekst pisaliśmy razem, więc jakby, wiesz, to myślę, że to jest dla mnie jakby pod koniec dnia tym takim, wiesz, elementem wzbogacającym wszystko, że jakby, wiesz, dwie materie się spotkały i, i stworzyły muzykę, co nie? I, i, czy
Dogadaliście się po prostu, mimo innej tematyki.
to też, wiesz, Maja jest z innego pokolenia muzycznie, no tego nie ma co jakby bagatelizować, ale mimo wszystko mi się wydaje, że muzyka jest jakby na tyle uniwersalnym językiem i jakby emocją, śmiem twierdzić, tak, w tym przypadku, że po prostu jak coś idzie, to idzie i, i trzeba pozwolić temu.
Okej, na koniec jeszcze tylko zapytam, czy usłyszymy w Sopocie Jagodzianki? Jeden z najbardziej rytmicznych e, brzmień e, piosenek wakacyjnych w sumie.
Nie wiem, czy to jest takie najbardziej rytmiczne. To też jest ciężko, bo właśnie ten filmik, o którym wcześniej mówiłaś odnośnie Majki, że Majka wyjaśniła polski rap, pamiętasz?
Aha.
No to też się jakby trochę tego tyczy, że rytmika, tempo i, i właściwie to, co króluje e, na polskich playlistach, chartsach, no jakby no jest dla mnie trochę, wiesz, jakby muzyką, którą nie do końca ja się na chwilę obecną jaram, a czy Jagodzianki jest takim bujającym numerem? Myślę, że mam bardziej bujające. Może nie jesteś zaznajomiona z moją twórczością po prostu.
Jagodzianki po prostu najbardziej kojarzą się w trochę w moim pokoleniu z taką wakacyjną nutą.
Jak mogę zapytać kobiety, przepraszam, ale ile masz lat?
dwadzieścia pięć.
Okej. No widzisz.
Stąd tamto, co ci mówiłam wcześniej, ta osiemnastka.
Wiem, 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 no ale mówię, jakby ta muzyka to jest, wiesz, jakby jeden z elementów tego, żeby po prostu, mówię, ekspresję dawać i, i sztukę tworzyć. Pod koniec dnia dla mnie w tej chwili jakby to jest najistotniejsze, żeby móc się rozwijać dalej jako artysta i przede wszystkim tworzyć rzeczy ciekawe, ponad e, pokoleniowe w tym przypadku, jak dla jej Majki, prawda?